Jak już dowiedzieliśmy się, czym są wątki, pora by zbudować własny wątek za pomocą klasy. Będziemy, stworzymy sobie klasę, która będzie realizowała jakiś wymyślony przez nas wątek i będzie dziedziczyła po klasie pochodzącej z modułu threading. Tak, czyli do obsługi wątków generalnie posługujemy się tym modułem threading. Przyda nam się jeszcze moduł czas. No, moduł czas nie jest konieczny do obsługi wątków, natomiast fajnie jest przy wątkach używać opóźnień, bo dzięki temu lepiej widać, jak działają. Tak znaczy przy uczeniu się wątków oczywiście. Później jak będziemy stosowali w praktyce, no to e, czasem e, raczej rzadko będziemy już używali opóźnień. I teraz tak, e, mój wątek, tak sobie nazwiemy naszą klasę. I ponieważ ona dziedziczy po klasie z tego threadingu, to robimy tutaj między nawiasy okrągłe nazwę tej klasy, z której dziedziczymy, threading kropka thread. Tak, więc dzięki temu odziedziczyliśmy wszystkie metody i atrybuty z tej klasy i klasa mój wątek może realizować wątki w Pythonie. Eee, to tak, przydadzą nam się dwie metody, na pewno init, tak, znana nam dobrze metoda init i jeszcze dla wątków potrzebna metoda run. Eee, co robi run? Run definiuje to, co będzie robił nasz wątek, czyli wątki zaczynają biegnąć po starcie, czyli jak będziemy mieli obiekty tej klasy, to wywołujemy na nich metodę start i wtedy to, co robią wątki, jest zdefiniowane w naszym runie. Ok, dobra, więc na początku init, czyli co się dzieje w momencie, kiedy tworzymy obiekty naszej klasy. Eee, przyda nam się na pewno jakaś nazwa. Możemy dać domyślną wartość wątek. Eee, przyda nam się opóźnienie. Powiedzmy, że domyślne opóźnienie to jedna sekunda i ilość powtórzeń, powtórzenia równe trzy. No to teraz wywołujemy inita z, z klasy, z której dziedziczymy, czyli wywołujemy threading kropka thread kropka init i dajemy jako parametr self, czyli to stąd trafia tutaj. Następnie tworzymy już nasze własne pola, które z tym threadingiem nie mają nic wspólnego, tylko tak sobie wymyśliliśmy, że będziemy mieli jakąś nazwę self kropka opóźnienie równa się opóźnienie i self kropka powtórzenia równa się powtórzenia.
No dobra, no to na początku chcemy, żeby się przywitał. A jeszcze już widzę tutaj, że wcięcia się zrobiły nie takie, jak powinno, więc już poprawiamy. I niech wątek się z nami przywita, czyli zrobimy self kropka nazwa, rozpoczyna działanie. Na koniec niech się z nami pożegna i powie, że skończył pracę, czyli self kropka nazwa kończy działanie, a w środku będzie coś robił. No powiedzmy, że to, co będzie robił, czyli for range in, for i in range powtórzenia, self.powtórzenia, to jedyne, co będzie robił, to będzie mówił, że idzie spać na tyle sekund i będzie szedł spać na tyle sekund, co powiedział. Czyli self kropka nazwa, przecinek, idzie spać na self kropka opóźnienie, przecinek sekund. Dobra, i teraz wywołujemy metodę z modułu time, time kropka sleep, self kropka opóźnienie. No dobra, no to powiedzmy, że tyle starczy. Zjedźmy sobie na dół i stwórzmy dwa obiekty takiej klasy, czyli nazwijmy pierwszy wątek jeden, równa się mój wątek i między nawiasy okrągłe wstawiamy parametry, którymi zapełniamy te pola, czyli najpierw nazwa, nazwijmy go wątek jeden, później opóźnienie, powiedzmy, że będzie opóźnienie jeden i liczba powtórzeń osiem. Wątek dwa będzie się nazywał oczywiście wątek dwa. Damy mu trochę większe opóźnienie, więc niech się wykona mniej razy. No to startujemy dwa wątki. Wątek jeden kropka start, wątek dwa kropka start i na koniec chcemy otrzymać komunikat, że kończymy tą imprezę. A na początek e, chcemy otrzymać komunikat, że zaczynamy tą imprezę albo może tworzymy dwa wątki. Ok, no to odpalamy. Pewnie się trafią jeszcze jakieś, e, jakieś literówki. Własny wątek. Opóźnienie. Tak.
Dobra, opóźnienie się. Ok, no i opóźnienie to była jedyna literówka. I tak, na początku mamy komunikat. E, tworzymy dwa wątki. Wątek pierwszy rozpoczyna działanie, od razu idzie spać na jedną sekundę. Wątek drugi rozpoczyna działanie. I zanim wątek drugi pójdzie spać, otrzymujemy informację, że kończymy tą imprezę. No, ale byśmy chcieli zakończyć imprezę dopiero jak się kończy, a nie kiedy jeszcze oba wątki imprezują w najlepsze. Więc jak coś takiego możemy załatwić? Pierwsza rzecz, widzimy, że działa tak, jak sobie wymyśliliśmy, że działa, czyli robi to, co zdefiniowaliśmy w runie. Natomiast czasem będziemy chcieli tak, żeby tutaj działał jeden wątek, działał drugi wątek, a dopiero po tym, jak się skończą, chcemy zrobić coś jeszcze, na przykład powiedzieć właśnie, że wszystko się skończyło, czyli wyświetlić jakiś komunikat. No, do, żeby otrzymać taki efekt, możemy skorzystać z metody join. Czyli co się stanie, jak zrobię wątek jeden kropka join. Tworzymy dwa wątki i gdzieś nie ma wcale tego komunikatu, kończymy imprezę, tak, bo dopiero się pojawił na sam koniec. Jakbyśmy zrobili, o, niefortunnie to zrobiłem dla wątka pierwszego, bo on dłużej się wykonywał niż drugi, ale jak zrobimy join dla drugiego, to zobaczycie, co się stanie. Czyli otrzyma, jak wątek drugi się skończył, to skończyliśmy imprezę, a potem wątek pierwszy jeszcze biegał. Czyli ten join służy do tego, że to, co jest po nim umieszczone, wykonane zostanie dopiero wtedy, kiedy wątek, dla którego join został wykonany, się zakończy. Tak, czyli najpierw musieliśmy dobiec do końca tego wątka. Jak on zakończył swoje działanie, no to dopiero wtedy program przeszedł dalej do tego miejsca i wywołał tą instrukcję print. To co się teraz stanie, jak zrobię join dla obu wątków, czyli zrobię wątek jeden join i potem wątek dwa join. Tak, czyli widać, że poczekaliśmy na koniec, e, czyli to zostało wykonane dopiero kiedy zakończyły się oba wątki, natomiast e, wątek jeden i wątek dwa działały jednocześnie. Tak, czyli ten join jakby nie wpływa na działanie wątków, które biegną równolegle, natomiast do następ, następne wywołania, które są jakby w tym nadrzędnym wątku, czyli w wątku głównym, zostaną wykonane dopiero wtedy, kiedy zostaną zakończone te mniejsze wątki.